Przede wszystkim tramwaj powstał to znaczy został odtworzony na bazie historii z 1903 roku, kiedy zbudowano kolejkę do sanatorium w Rudce. Po czasie, kiedy po torach poruszały się wagoniki z materiałami budowlanymi do budowy sanatorium, zbudowano wagoniki osobowe i wagonik, który znajduje się za nami, jest to ostatni wagonik, który kursował do 1967 roku i oryginał tego wagoniku znajduje się w Muzeum Kolei Wąskotorowej w Sochaczewie. Natomiast to jest wierna kopia tego ostatniego wagonika. W 2012 roku postanowiliśmy odtworzyć, bo to jest bardzo ciekawa rzecz z wielu powodów. W zasadzie jedyna kolejka, która kursowała i obecnie kursuje na terenie kraju. Dlatego też odtworzyliśmy linię, zbudowaliśmy od podstaw właśnie replikę. No i cóż, i w tej chwili w weekendy zapraszamy turystów, gości. Można skorzystać i przejechać się na całej trasie przez rezerwat Rudka Sanatoryjna, podziwiając przede wszystkim piękną przyrodę. Jest tu ścieżka również przyrodnicza wzdłuż trasy tramwaju konnego. Dlatego też niespotykana rzecz w kraju, tak naprawdę na wyspie Man taki tramwaj jeszcze jeździ konny. Wiem również, że jest takie stowarzyszenie miłośników tramwajów konnych w Dreźnie, w Niemczech. Oni raz w roku po Dreźnie jeżdżą takimi wagonikami. Była delegacja, tu jeździli u nas, więc na pewno jest to atrakcja nawet nie tylko na skalę krajową, ale europejską, bo to już jeden z nielicznych tramwajów konnych. Kiedyś było dużo, tak w Polsce, jak i w świecie. Natomiast no, one stopniowo były wycofywane, a u nas no, jest to taka perełka, jedyny eksponat, którym można się autentycznie przejechać.
Ze względu na swoje położenie i klimat, który tu panuje. Tutaj dostrzeżono to już na przełomie XIX-XX wieku, zakładając sanatorium. My jako leśnicy poszliśmy tym tropem wyjątkowości i w latach 60. został powołany rezerwat, który w tej chwili obejmuje 125 hektarów. Ma on za zadanie ochronę wielogatunkowego lasu mieszanego z udziałem jodły w północno-wschodnim zasięgu występowania. Występują tutaj wiekowe dęby, sosny, świerki, jodły. Oprócz tego jest tutaj kolejka, tramwaj konny, który był na początku, przełom XIX-XX wieku powstał. Później w latach 60. został jakby zaniechany, zlikwidowane, rozebrane torowisko. Później po 100 latach zostało to odtworzone. W tej chwili przebiega za zgodą RDOŚ-u przez teren rezerwatu.
Tak, mieliśmy ten zaszczyt naprawić jedyny tramwaj konny, czynny tramwaj konny w Polsce.
Przeprowadziliśmy remont stolarki, wymiana spróchniałych elementów, co się dało, to odrestaurowaliśmy. No i efekt jest za nami, a prace potrwały 3 tygodnie. Było dużo, dużo takiej drobnej pracy, zarabiania listewek, wszystko pod stary wzór i dużo takiej szczegółowej pracy, ale no jak widać, coś tam się udało. Takie niespodzianki wychodziły, że coś mieliśmy zrobić tak naprawdę wymianę okien, które już były spróchniałe i jak zaczęliśmy dobierać się do okien, to wychodziły kolejne, kolejne rzeczy, kolejne rzeczy, trzeba było wstawiać, wymieniać.
Niespodzianki, tak, tak.
No i tak to dochodziło, dlatego tyle czasu to tam zajęło. I tyle, a tak, żeby coś takiego skomplikowanego to nie, tylko po prostu, że to dochodziło, ciągle coś nowego. Nowe rzeczy, takie na przykład wczoraj jeszcze do 21 papy kładliśmy na dachu, którą robiliśmy to pierwszy raz i <laughs> jednym palnikiem, drugim palnikiem, to raz wychodziło, raz nie, także to było pierwszy raz i takie nowe doświadczenie. Tak, wszystko jest zabezpieczone, i cała stolarka i elementy blacharki też.
Tak, tak.
Zawoziliśmy do piaskowania i do lakiernika, są pomalowane, także no wszystko zabezpieczone, drewno też jest zabezpieczone, niech służy.
Tak, no prawdę mówiąc ostatnio wszyscy bardzo mało spaliśmy, żeby doszło do tego, dotrzeć do tego dnia dzisiejszego, żeby postawić tramwaj na torach. Po prostu jest tak, że no niby tramwaj ma tylko lat 13, ale to już ten czas było widać. Jak zdjęliśmy po prostu całe opakowanie, w którym tramwaj był całą zimę, no to się okazało, że dużo jest do zrobienia. I dach, i okna, i coś. Czym więcej robiliśmy, tym więcej było do zrobienia. Więc jak widać, są nowe podłogi, nowe okna, nowy dach. Zresztą wszystko to, co widać wokół nas, nie jest naszym pomysłem ani nowym projektem. To jest po prostu oryginalne, czy kopia oryginału. Nawet te hamulce, podłogi, boki, wszystko wygląda tak jak w dawnym tramwaju. Nawet dach nad naszą głową jest pokryty papą, co się nie zdarza już w żadnych pojazdach mechanicznych. A tu tak jest, no bo tak było w oryginale, więc tak chcieliśmy, że ktoś wsiadając tu, żeby poczuł ten klimat czasów 100 lat temu, jak ten tramwaj jeździł, przywoził kuracjuszy, zazwyczaj gruźlików albo takich płucnych, na górę do Rudki sanatoryjnej, bo tam doktor Dunin zbudował swoje sanatorium dla tych ludzi, którzy po prostu mieli duże problemy, no bo była wtedy epidemia gruźlicy. No i okazało się, że tam jest tak fenomenalny klimat, że to musiało być tam. Więc daleko od drogi, daleko od torów, więc wybudowano tą kolejkę po to, żeby można było wozić tam materiały budowlane. A jak okazało się, że pięknie zbudowano to sanatorium, a kolejka była dalej, no to okazało się, że to też jest coś wyjątkowego, bo ona jest przeprowadzona przez środek rezerwatu. No i ludzie zaczęli jeździć. Po prostu to był nasz zwykły środek lokomocji, a teraz jest taki środek lokomocji od święta. Ludzie przyjeżdżają tu w zasadzie z całej Europy, żeby zobaczyć, spojrzeć, przejechać się, powąchać.